Witam Was serdecznie, tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Coraz więcej kierowców wsiada do samochodów z automatyczną skrzynią biegów. Tak, niech będzie gorsza pod względem niezawodności od klasycznej mechaniki, ale znacznie przewyższa ją pod względem komfortu. W ostatnich latach producenci zrobili duży krok naprzód pod względem niezawodności i trwałości automatycznych skrzyń biegów. Nie wymagają one tak starannej konserwacji jak w przypadku M K P P. Niezmienna pozostaje jednak procedura wymiany oleju w skrzyni biegów. Istnieją różne opinie na ten temat. Niektórzy całkowicie ufają producentom, uważając, że oleju rzeczywiście nie trzeba wymieniać przez cały okres eksploatacji. W praktyce jednak tak nie jest. Wymiana środka smarnego to ważna i niekiedy obowiązkowa procedura. Aby nie wydawać dużych pieniędzy na stacji benzynowej, wiele osób woli wykonać tę procedurę samodzielnie w warunkach garażowych. Zanim to zrobisz, musisz przestudiować wszystkie niuanse wymiany oleju w automatycznej skrzyni biegów, rzeczywiste metody i częstotliwość. Czy konieczna jest wymiana? Wcześniej wszyscy wykonywali wymianę oleju w automatycznej skrzyni biegów pierwszych próbek z określoną częstotliwością. Następnie producenci zalecali, aby robić to średnio co osiemdziesiąt tysięcy kilometrów przebiegu. Ale teraz pytanie o okresowość i konieczność wymiany w ogóle staje się niezwykle aktualne. Częstotliwość wymiany oleju w automatycznej skrzyni biegów zależy od wielu czynników. Nie należy polegać na informacjach od producentów samochodów, którzy aktywnie podkreślają, że środek smarny w automatycznej skrzyni biegów nie wymaga wymiany. Rzekomo skrzynia jest w stanie przeżyć cały okres eksploatacji na jednej fabrycznej objętości smaru. Jeśli zajrzysz do instrukcji obsługi takich samochodów, nie zobaczysz żadnych danych dotyczących czasu wymiany oleju w automatycznej skrzyni biegów. Jest to możliwe tylko w idealnych warunkach pracy przez cztery do pięciu lat, ale nie dłużej. Tyle średnio wytrzymują samochody w Europie, po czym są wymieniane na nowe. Stąd takie stwierdzenia o braku konieczności spuszczania starego A T F. Pamiętajmy, że w naszych warunkach konieczna jest wymiana płynu smarującego. Jednocześnie na interwał wymiany oleju w automatycznej skrzyni biegów wpływa szereg czynników, mianowicie warunki eksploatacji, wiek samochodu, Ogólny stan skrzyni, sposób jazdy, przegrzanie automatycznej skrzyni biegów, jakość smarowania. Olej jest wielofunkcyjnym elementem każdej automatycznej skrzyni biegów. Zajmuje się nie tylko smarowaniem i chłodzeniem. Do jego głównych funkcji należą odprowadzanie temperatury z powierzchni trących, zapobieganie przedwczesnemu zużyciu, smarowanie części, średnik ochrona przed osadzaniem się cząstek brudu na elementach skrzyni, funkcja przenoszenia momentu obrotowego w układzie hydraulicznym, zmiana biegów. Jeśli maszyna jest aktywnie użytkowana, skrzynia biegów stale pracuje. Jeśli środek smarny nie zostanie wymieniony, po prostu zacznie tracić swoje właściwości i cechy, nie będzie w stanie spełniać swoich obowiązków, a zatem stan automatycznej skrzyni biegów gwałtownie się pogorszy. Doprowadzi to do awarii i kosztownych napraw. Przyczyny utraty właściwości A T F. Tak, smar w automatycznej skrzyni biegów nie zużywa się tak intensywnie jak w silniku, ale mimo to płyn również jest pod wpływem pewnych czynników, które przyczyniają się do utraty jego właściwości. Chodzi głównie o wysoką temperaturę, która jest najbardziej istotna dla tych, którzy większość czasu spędzają na miejskich drogach. Równolegle chłodnica używana do chłodzenia płynu A T F w automatycznej skrzyni biegów zaczyna się stopniowo brudzić, częściowe zużycie tarcz ciernych i przemiennika momentu obrotowego. Z biegiem czasu cząsteczki te stają się coraz bardziej zużyte. Wynika z tego logiczna odpowiedź na pytanie, czy w ogóle konieczna jest wymiana oleju w automatycznej skrzyni biegów. Tak, jest to konieczne. I konieczne jest określenie zużycia płynu na czas, aby procesy destrukcyjne nie miały czasu wpłynąć na główne węzły i doprowadzić do poważnych awarii skrzyni biegów. Istnieje aktywna debata na temat tego, przy jakim przebiegu najlepiej wykonać taką procedurę. W praktyce stary olej wlany do automatycznej skrzyni biegów może zużyć się szybciej niż zalecany okres, czasami nawet kilkukrotnie. Do właściciela samochodu należy określenie i kontrolowanie, kiedy dokładnie należy wymienić stary olej przekładniowy w automatycznej skrzyni biegów. Niektórzy zaczynają od średnich wskaźników statystycznych liczby przejechanych kilometrów. Zazwyczaj tacy kierowcy wymieniają smar przy przebiegu sześćdziesiąt do osiemdziesięciu tysięcy kilometrów, ale w takich warunkach olej w automatycznej skrzyni biegów jest wymieniany tylko wtedy, gdy warunki pracy są normalne. Jeśli samochód jest eksploatowany w ciężkich warunkach, automat pracuje pod stałym obciążeniem, samochód porusza się z dużą prędkością, to określony interwał lepiej skrócić. W tym przypadku najważniejsze jest monitorowanie stanu i zachowania automatycznej skrzyni biegów. Istnieje kilka charakterystycznych znaków, które mówią kierowcy, że stary olej nie radzi sobie ze swoimi zadaniami. Mianowicie, automatyczna skrzynia biegów działa z przerwami, biegi nie są zmieniane na czas, automat wybiera niewłaściwy bieg, pojawiają się szarpnięcia i wstrząsy podczas przyspieszania i hamowania. Automatyczna skrzynia biegów pracuje z obcymi dźwiękami. Wszystko to wyraźnie wskazuje, że skrzynia aktywnie się zużywa, pojawiły się pierwsze oznaki awarii. Dalsze ignorowanie takich objawów, konsekwencje będą niezwykle kosztowne. Wybór interwału wymiany. Pytanie nie brzmi, czy, ale kiedy wymienić olej w automatycznej skrzyni biegów. Na początek warto zapomnieć o T Z W, skrzyniach bezobsługowych, w których producent samochodu zapewnia, że w ogóle nie trzeba wymieniać oleju. Wszystkie podane powyżej fakty świadczą o czymś zupełnie przeciwnym. Jeśli instrukcja serwisowa określa okres wymiany, bezpiecznie odejmij od niego około dwadzieścia do trzydziestu procent. Będzie to bardziej sprawiedliwy przebieg, przy którym środek smarny będzie miał czas na zużycie i utratę swoich pierwotnych właściwości. Przeczytaj także, co należy wiedzieć o repolaryzacji akumulatora w samochodach. Różni producenci samochodów określają różne interwały wymiany. U niektórych w instrukcji można znaleźć wartości od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu tysięcy kilometrów przebiegu, u innych jest to sto do stu trzydziestu tysięcy kilometrów. To obiektywnie dużo i nawet w najbardziej idealnych warunkach skrzynia na jednym oleju tyle nie wytrzyma. Za najwłaściwsze rozwiązanie uważa się jej wymianę w miarę zużycia. Aby to zrobić, właściciel samochodu będzie musiał sprawdzić aktualny stan smaru, terminowo zmieniając go w przypadku zmiany koloru i zapachu. Jeśli kupujesz samochód na rynku wtórnym, a samochód ma automat, lepiej go natychmiast wymienić. I nie ma znaczenia, że poprzedni właściciel wymienił smar. Bardzo często w ramach przygotowań przedsprzedażowych smar w skrzyni jest wymieniany częściowo, a wlewane są najtańsze płyny, żeby nie wydawać dodatkowych pieniędzy. Załóżmy, że producent samochodu zaleca wymianę po osiemdziesięciu tysiącach kilometrów. W normalnych warunkach bardziej wiarygodną liczbą byłoby sześćdziesiąt do siedemdziesięciu tysięcy kilometrów. Dodajmy do tego ciężkie warunki, a otrzymamy najbardziej odpowiedni interwał czterdzieści do pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Ciężkie warunki obejmują częstą jazdę po mieście w korkach i na światłach, przewożenie ciężkich ładunków w samochodzie, Ciągła jazda z pełną kabiną ludzi, jazda w złych warunkach pogodowych, bardzo gorąco lub zimno, częsta jazda w terenie. Jeśli choć jeden punkt odnosi się bezpośrednio do Twojej sytuacji, dla bezpiecznej, długiej i niezawodnej pracy automatycznej skrzyni biegów lepiej jest wymienić olej w skrzyni po trzydzieści do pięćdziesięciu tysiącach kilometrów przebiegu. Kontrola stanu technicznego. Jak wspomniano wcześniej, najlepszym rozwiązaniem dla właściciela samochodu będzie wymiana środka smarnego w automatycznej skrzyni biegów w miarę jego zużywania się. W tym celu konieczne jest sprawdzenie stanu płynu w automatycznej skrzyni biegów. Nawet jeśli jesteś doświadczonym kierowcą z dużym doświadczeniem, nie jest możliwe określenie zużycia oleju wyłącznie na podstawie zachowania samochodu lub skrzyni biegów. Można to zrobić znacznie łatwiej, pobierając próbkę płynu z automatycznej skrzyni biegów i sprawdzając jej stan za pomocą strzykawki lub bagnetu. Jeśli taki jest na wyposażeniu, pobierz kilka kropel płynu ze skrzyni, upuść je na biały papier lub szmatkę. Jeśli powstanie ciemnobrązowa lub czarna plama z widocznymi śladami zanieczyszczeń, konieczna jest nie tylko wymiana, ale całkowite spuszczenie starego smaru. Podczas sprawdzania A T F należy przestrzegać kilku prostych zasad. Gdy olej jest klarowny i wolny od obcych zanieczyszczeń, nawet jeśli kolor zmienił się w porównaniu z nowym A T F, wymiana nie jest konieczna. Mętny smar wskazuje na konieczność częściowej wymiany. Obecność śladów wiórów metalowych w połączeniu z zapachem spalenizny wskazuje na konieczność pilnej wymiany. Ostatni przypadek jest najbardziej niepożądany, ponieważ automatyczna skrzynia biegów już zaczęła działać nieprawidłowo. Części ocierają się i mogą być poważnie zużyte. Prosta wymiana, nawet metodą całkowitego wyparcia starego oleju, nie rozwiąże problemu. Wskazany jest demontaż skrzyni i wymiana zużytych elementów. Jak dokonać wymiany na stacji benzynowej? Wielu właścicieli samochodów zwraca się do serwisów samochodowych w celu wymiany oleju w automatycznej skrzyni biegów. Jeśli konieczna jest całkowita wymiana środka smarnego, lepiej zrobić to za pośrednictwem stacji serwisowej, która dysponuje odpowiednim, profesjonalnym sprzętem. Dobre warsztaty samochodowe, które specjalizują się w wymianie oleju we wszystkich typach skrzyni biegów, wykorzystują w swojej pracy odpowiednie urządzenia. Istota ich pracy opiera się na wyparciu starego smaru, zamiast którego wewnątrz znajduje się zupełnie nowy A T F. Proces wygląda następująco. Rurki od urządzenia wymieniającego podłącza się do chłodnicy chłodzącej automat w samochodzie, uruchamiany jest silnik samochodu.
Stopniowo wspólna praca silnika i maszyny przyczynia się do wyparcia smaru. Równolegle mistrz obserwuje wygląd płynu przekładniowego przez wziernik. Gdy kolor staje się przezroczysty i odpowiada świeżemu olejowi, maszyna jest wyłączana. Na tym kończy się procedura. Do pełnej wymiany oleju potrzeba średnio około dziesięć do dwunastu litrów oleju. Wszystko zależy od początkowej objętości płynu przekładniowego w automatycznej skrzyni biegów samochodu. Im większa automatyczna skrzynia biegów, tym więcej oleju trzeba będzie zużyć. Ma to bezpośredni wpływ na ostateczny koszt usługi, ale przy samodzielnej pełnej wymianie w warunkach garażowych może wyjść około dwadzieścia litrów. Zwracając się do serwisu samochodowego, można uzyskać kilka korzyści. Wszystkie procedury są wykonywane przez specjalistów. Nie musisz nigdzie wspinać się własnymi rękami. Nie znając urządzenia automatycznego, można kontrolować proces, co wyklucza wszelkie oszustwa. Średnik stary smar jest całkowicie usuwany. Całkowite odnowienie A T F znacznie poprawia działanie skrzyni i wydłuża jej żywotność. Spada zużycie paliwa. Wiele stacji serwisowych udziela gwarancji na wykonaną pracę. Nie należy jednak spieszyć się z oddaniem samochodu w ręce specjalistów, którzy wymienią olej pod ciśnieniem metodą wyporową. Nie wszystkie skrzynie automatyczne są przystosowane do takich procedur. Uderzającym przykładem są automaty montowane w samochodach marki Honda. Mają one niewymienne filtry I T C. Jeśli olej jest pod ciśnieniem, filtr się zatka. Doprowadzi to do wysoce niepożądanych i kosztownych napraw i prac naprawczych. Niezależna częściowa wymiana oleju. Większość właścicieli samochodów woli samodzielnie przeprowadzić częściową wymianę oleju w automatycznej skrzyni biegów. Nie ma nic skomplikowanego w tej procedurze i nawet nowicjusz może szybko nauczyć się, jak ją wykonać. Dla samochodu należy wybrać równy obszar nad wykopem lub wiaduktem. Najlepiej byłoby użyć podnośnika, ale niewiele osób ma go w garażu. Jeśli skrzynia posiada korek spustowy, masz szczęście, ponieważ nie będziesz musiał poświęcać czasu i wysiłku na dodatkowe prace demontażowe. W tym przypadku konieczne jest odkręcenie odpowiednim kluczem śruby mocującej paletę skrzynki i wyjęcie znajdującego się w niej filtra. Jeśli filtr jest czysty lub w przypadku jego wymiany należy odkręcić korek spustowy i pozwolić olejowi spłynąć grawitacyjnie. Wstępnie należy rozgrzać skrzynię, aby olej wypłynął szybciej. Należy jednak uważać, aby nie zabrudzić smarem skóry lub błon śluzowych. Jeśli nie ma otworu spustowego, weź strzykawkę i długą cienką pustą rurkę. Świetnie nadają się do tego medyczne węże kroplowe. Korzystając z otworu kontrolnego na automatycznej skrzyni biegów, Stopniowo wypompuj stary olej. Ta opcja jest bardziej skomplikowana i wymaga więcej czasu. Pod otworem spustowym należy umieścić pusty pojemnik o odpowiedniej objętości. Lepiej jest wziąć czysty pojemnik, aby móc wizualnie ocenić aktualny stan starego oleju przekładniowego. Podczas spuszczania oleju należy nosić gumowe rękawice. Poczekaj, aż olej spłynie do pojemnika. Ważne jest, aby dokładnie zmierzyć ilość oleju spuszczonego z automatycznej skrzyni biegów. W końcu dokładnie taką samą ilość trzeba będzie wlać z powrotem, ale tylko z nowym A T F. Zdejmij korek z szyjki wlewu. W przypadku jego braku należy również użyć otworu kontrolnego, w którym znajduje się bagnet. Włóż cienki lejek lub strzykawkę do otworu. Stopniowo wlewaj świeży smar. Po wlaniu całego smaru zamknij korek i uruchom silnik. Poczekaj, aż silnik rozgrzeje się do temperatury roboczej. Teraz przesuń wybierak automatycznej skrzyni biegów w różne położenia. W każdej z nich należy pozostać przez pięć do dziesięciu sekund. Pozwoli to olejowi przeniknąć do wszystkich szczelin w skrzyni. Wyłącz silnik i przełącz skrzynię biegów w tryb parkowania. Za pomocą bagnetu sprawdź, ile płynu znajduje się wewnątrz automatycznej skrzyni biegów. Jeśli jest go za mało, uzupełnij brakującą ilość. Powtórz procedurę z uruchomieniem silnika i przełączeniem automatycznej skrzyni biegów. Przeczytaj także, dlaczego skrzynia biegów może się zaciąć i jak wyjść z tej sytuacji. Teraz już dokładnie wiesz, jak wymienić olej w automatycznej skrzyni biegów bez konieczności udawania się do serwisu samochodowego i wydawania dużych pieniędzy na jego usługi. Częściowa wymiana ma znaczną przewagę w postaci prostoty, możliwości samodzielnego wykonania i braku dużych kosztów finansowych. Ważne jest jednak, aby zrozumieć, że taka wymiana pozwala na spuszczenie i wymianę nie więcej niż czterdzieści do pięćdziesięciu procent środka smarnego. Jeśli zrobisz to z określoną częstotliwością, nie czekając na zużycie A T F, będziesz w stanie utrzymać skrzynię w doskonałym stanie technicznym. Po zakończeniu procedury częściowej wymiany należy obserwować, jak maszyna reaguje na nowy smar. Jeśli wszystko działa dobrze, jest to zielone światło do ponownego wykonania tych samych operacji. Niezależna pełna wymiana opcja z całkowitą wymianą oleju w automatycznej skrzyni biegów jest bardziej preferowana, ponieważ daje możliwość pełnego odnowienia A T F i normalizacji pracy skrzyni biegów. W warunkach garażowych możliwa jest analogiczna profesjonalna wymiana oleju w automatycznej skrzyni biegów. Konieczne jest jedynie przestrzeganie pewnych zasad, przestrzeganie harmonogramu wymiany oleju i wybór A T F do automatycznej skrzyni biegów zgodnie z wymaganiami producentów samochodów. Jeśli zauważysz, że automatyczna skrzynia biegów jest niestabilna, występują szarpnięcia i inne oznaki zużycia środka smarnego, powinieneś jak najszybciej wymienić A T F. Jednak nie każdy wie, jak prawidłowo wymienić olej w automatycznej skrzyni biegów metodą pełnej wymiany, uważając, że jest to wyłącznie prerogatywa wyspecjalizowanych serwisów samochodowych. Istnieje kilka kroków i działań, które pozwalają pozbyć się starego smaru A T F w jak największym stopniu bez pomocy z zewnątrz, a zamiast niego wlać nowy płyn do automatycznej skrzyni biegów. Umieść samochód na kozłach lub kanale w garażu. Odkręć miskę skrzyni za pomocą klucza, wyjmij ją, wyczyść, wymień filtr. Teraz umieść wszystko z powrotem na swoim miejscu. Lepiej jest kupić nowy filtr, aby zastąpić stary po jego wymianie. Na razie można użyć wyczyszczonego starego elementu filtrującego. W zależności od konkretnej konstrukcji automatycznej skrzyni biegów, należy odłączyć przewody spustowe oleju od niej lub od chłodnicy. Średnik węże podłącza się do otworów, do których wchodziły przewody bagażnika. Jeden będzie służył do dostarczania świeżego oleju, a drugi do usuwania starego płynu. Teraz weź prosty kompresor samochodowy, gumowe węże i kanister o pojemności około dziesięć litrów. W pokrywie kanistra wykonaj kilka otworów o średnicy odpowiadającej rozmiarowi węży. Zamocuj je szczelnie. Jeden wąż napełnia zbiornik powietrzem wdmuchiwanym przez sprężarkę, a drugi wąż odprowadza smar. Wąż wylotowy powinien być maksymalnie obniżony do dna kanistra. Istotą urządzenia jest to, że sprężarka zacznie wytwarzać ciśnienie, pod którym A T F wpłynie do skrzyni, wypierając z niej stary płyn. Nie zapominaj tylko, że wąż zasilający, przeznaczony do napełniania układu nowym olejem, jest podłączony do jednej rury na chłodnicy. Drugi służy do opróżniania, dlatego jest on podłączony do węża, który jest umieszczony w kanistrze. A T F należy przesuwać i wlewać, aż z węża spustowego zacznie wypływać czysty, klarowny i świeży smar przekładniowy. Gdy tylko zobaczysz czysty olej, możesz wyłączyć sprężarkę i odłożyć wszystko na miejsce. Olej do automatycznej skrzyni biegów jest niezwykle ważnym składnikiem jej elementów. Jeśli środek smarny straci swoje właściwości, natychmiast wpłynie to na wydajność i integralność automatycznej skrzyni biegów. Dlatego konieczna jest wymiana płynu i to znacznie częściej niż zaleca producent samochodu. Możliwe jest wykonanie wymiany metodą częściową w domu. Nie wymaga to żadnych specjalnych umiejętności, urządzeń i narzędzi. Ale jeśli automatyczna skrzynia biegów wymaga pełnej wymiany, lepiej wykonać ją w dobrych stacjach serwisowych, gdzie znajduje się specjalny profesjonalny sprzęt.